Witam wszystkich nad wodą. Jesteśmy w Krakowie, właściwie to w miejscowości Piekary. Jest to odcinek Wisły w okolicach klasztoru w Tyńcu. Odbywają się tutaj zawody towarzyskie organizowane przez chłopaków z grupy Krakowska Wisła, z grupy facebookowej Krakowska Wisła. Są to zawody towarzyskie, bardzo luźne, o takim charakterze powiedzmy rozrywkowym. Jest tutaj wielu wędkarzy, zarówno bardziej zaawansowanych, jak również bardzo początkujących. No i w dzisiejszym materiale będę chciał Wam pokazać, jak się przygotowuję do tych zawodów oraz pokażę Wam przebieg zawodów z perspektywy mojej osoby. Właśnie sobie wstępnie gruntuję łowisko i pierwsze, co przykuło moją uwagę, to fakt, że bliżej brzegu jest zdecydowanie głębiej. Na dystansie około 15-20 metrów mamy 5 metrów wody. Dość głęboko, spokojna woda. Myślę, że właśnie w tej rynnie, która się ciągnie prawdopodobnie wzdłuż całego brzegu, powinny się gromadzić ryby. Natomiast na 30-40 metrze głębokość wynosi tylko 3 metry, a nawet niespełna 3 metry, także jest dużo, dużo płycej, ale mimo wszystko będę chciał na pewno te dwie linie przełowić, zarówno 30 metr, jak i 20 prawdopodobnie. Może 20 i 40. Zaraz zobaczę, jeszcze dokładnie wygruntuję i wtedy podejmę decyzję.
Taką ciekawą sprawą na tych zawodach jest to, że organizator wymaga od każdego zawodnika, aby wziął ze sobą worek i po prostu posprzątał przed łowieniem swoje stanowisko. Bardzo fajna sprawa, dzięki temu czyścimy nasze zbiorniki piękne. A tutaj naprawdę jest dużo śmieci i to wszystko trzeba pozbierać. Zachęcam wszystkich organizatorów do organizowania właśnie tego typu akcji. Myślę, że to pozytywnie wpłynie zarówno na nasz komfort, jak i na ryby i w ogóle na środowisko. Poszukując skarbów w gąszczach krakowskiej Wisły znalazłem całkiem niezłe pudełko na robaki. Jeszcze by mi się mogło przydać. No i z jednego stanowiska uzbierał się cały worek śmieci. A tutaj jest jeszcze więcej, możesz pokazać. Podjąłem ostateczną decyzję, zdecydowałem się jedną wędkę, moją 3,60 wędkę Sensas Black Arrow 350 zrobić na 40 metr. Dość duży dystans, tam jest dużo mocniejszy nurt, ale jest też mniejsza głębokość. Raczej tą linią nie będę łowił, po prostu ją zanęcę rezerwowo. Poza tym przygotowałem dwie krótsze wędki, mam Atraxa i Sportexa Lighta pod 20 metr. Wszystkie zestawy moje wyglądają identycznie, różnią się tylko gramaturą koszyka, składają się z feeder gumy 20 cm odcinka oraz koszyczka typowo rzecznego z kolcami. Tu akurat mam gramaturę 60 gram, to jest właśnie do łowienia na tym większym dystansie, ale myślę, że to może nawet zabraknąć. Mimo wszystko są te opory, ta plecionka jednak jest znoszona. Tutaj na Atraksie zastosowałem koszyk 30-gramowy, to będzie taka moja najdelikatniejsza wędka, którą będę łowił delikatnym przyponem 0,07. Natomiast na tej wędce mam koszyczek 40-gramowy i na tej wędce z tym 40-gramowym koszyczkiem oraz na tej do większego dystansu mam założoną szczytówkę 1,5 uncji, natomiast na Atraksie mam 1-uncjową szczytówkę. Powinna w zupełności wystarczyć. Odmierzam właśnie wędkę do wstępnego nęcenia i teraz należy zwrócić szczególną uwagę na to, jak dystans odmierzamy w tej wędce. Jako że tutaj jest uciąg i duża głębokość, to muszę odmierzyć jakieś niespełna pół metra, może pół metra więcej.
Właśnie po to, że ten koszyk opada troszkę inaczej, dużo wolniej i po prostu by go bardziej znosiło, dlatego muszę rzucać bardziej w prawo i troszeczkę dalej, czyli zaznaczam sobie 50 cm więcej i koszyk opada centralnie. Znaczy, oczywiście nie da się tego zmierzyć w 100% tak jak to być powinno, bo to jest po prostu nierealne, można sobie to tylko wyobrazić i mniej więcej na oko ocenić, ale oceniam, że to te pół metra wystarczy tak, aby nęcić idealnie w tym miejscu, w którym będę łowił. Jak widzicie, mam tutaj nowy koszyczek. To jest koszyk do wstępnego nęcenia z Prestona. Koszyk rozmiaru mniejszego, bo jest jeszcze większy. Ten ma 28 gram, większy ma 45, ale myślę, że 28-gramowy koszyk w zupełności wystarczy. Co jest zaletą tego koszyka, to fakt, że jest wykonany z bardzo twardej stali. On jest praktycznie nie do wygięcia. Myślę, że jakby na niego nadepł, to nic by się z nim nie stało, ale może nie będę tego próbował. Poza tym posiada z góry siatkę, dzięki czemu nie muszę blokować zanęty albo kuli, którą wkładam do koszyka, nie muszę jej blokować z góry. Oraz gdybym chciał nęcić ziarnami, to po prostu wsypuję sobie, dajmy na to kukurydzę i blokuję zanętą i jest wszystko gra. Tylko że nastawiam się przede wszystkim na klenie, więc zastosowałem zanętę bardzo słodką, jasną. Zanęta Wonder Mix. Przygotuję tej zanęty kilogram. Glinę zastosowałem glinę rzeczną. Glina rzeczna, która jest bardzo ciężka. Jest tutaj mimo wszystko uciąg, także myślę, że zastosowanie ciężkiej gliny jest odpowiednie. Zrobię 3 paczki, czwartą będę miał rezerwowo. Glina prosto z paczki, myślę, że posiada wystarczającą konsystencję. Jest dość kleista, ciężka, a przy tym będzie troszkę smużyć. Myślę, że to wystarczy. Gdybym się nastawiał na leszcze, to zrobimy tą glinę wyraźnie bardziej dowilżoną. W tym przypadku chcę, żeby mimo wszystko coś tam na tym dnie się działo, że taka konsystencja jest w porządku. Moja mieszanka na start składa się z jednej części zanęty, jednej części gliny. Dość obficie, całość pójdzie na 20 metr, natomiast na 40 metr pójdzie z tego 5 koszyków. Do 2 litrów mieszanki na start trafiło 50 gram Jokersa i 50 gram Castera.
Niestety po 2 godzinach wędkowania praktycznie wszyscy są na zero, poza jedną osobą, która złowiła klenia. No cóż, niestety chyba te zawody tak będą wyglądać do końca. Myślę, że tylko nieliczni są w stanie cokolwiek tutaj złowić. Ja teraz sobie tutaj rzuciłem na blisko jakiegoś okonka, cokolwiek tutaj pod samym brzegiem. Tu pod samym brzegiem już mam 5 metrów, a w międzyczasie catering dojechał. Odpowiadając na pytanie, które już dwukrotnie w tym momencie pojawiło się pod ostatnim filmem, znaczy dla mnie to jest ostatni film, czyli z filmu z Odry, odnośnie tego, czy stosuję strzałówkę przy łowieniu federgumą. Mam tutaj nawiniętą strzałówkę. Tu jest akurat dwie długości wędki, niespełna nawet. I mam federgumę, czyli tak, daję strzałówkę, nie ma z tym problemu. Nawet w sumie zawsze tą strzałówkę stosuję, chociażby dlatego, że plecionka ma tendencję do ocierania się o różnego rodzaju kamienie, żwir i tym podobne zaczepy na dnie. Dlatego dużo lepiej jest po prostu tą strzałówkę zastosować, bo ona się tak mocno nie przeciera i jest bardziej odporna na otarcia mechaniczne. Pomyślałem, że już zbyt wiele do stracenia nie mam, więc przygotowałem sobie glinę, w której jest wszystko dużo. Jest ochotka, jest jokers, jest pinka, caster. I teraz czymś takim nęcę. Jak nie tak, no to już nie mam innego pomysłu na to, jak te ryby zwabić w to łowisko.
Nie wątpię, na pewno one tutaj są, tylko kompletnie nie żerują. Czym się muszę zaprosić po prostu. No i zobaczymy, może duża ilość robaków je przywabi. W tym momencie siedzę na 40 metrze, ale bez efektów. Jeżeli jeszcze przez 20 minut nie będzie żadnego brania, to podam kilka koszyków na 20 metr właśnie tej gliny z dużą ilością robaków i może w taki sposób coś w końcu uda się złowić. Na razie padła tylko jedna ryba, także jest szansa, jeszcze można powalczyć. Nic nie działa, więc zrobiłem sobie mieszankę, takie kuleczki i podam je dużym koszem. Jest tutaj dość sporo jokersa i troszkę kasterków. Nic się nie dzieje, nikt nic nie łowi. Trzeba kombinować. Kilka takich kuleczków, wałeczków podam w łowisko, a resztę luzem. To jest luzem. No. I trzeba po prostu kombinować, no bo nie ma co siedzieć i się patrzeć w szczytówkę bez sensu. Trzeba coś działać. Zawody przeszły do historii. Niestety żaden z zawodników w moim sektorze nie złowił ryby. No cóż, zawody były trudne, łowisko jest bardzo skomplikowane zimą. Podobno latem osiąga się tu naprawdę fajne rezultaty. Niestety zima to nie jest dobry okres na wędkowanie. Także no cóż, nie dało się nic tak naprawdę złowić i chociażby nawet jakieś uklejki dziś pod nogami, no po prostu nie było ryb. Nie wiem jak w innych sektorach, wiem tylko o jednym kleniu, słyszałem o uklejkach dwóch, słyszałem o jeszcze jednym kleniu w moim sektorze, ale jednak okazało się, że tego klenia nie było. Także nie wiem, czy nawet pierwsza trójka złowiła ryby, wiem, że dwie osoby na pewno coś mają. No, także było ciężko, w sumie tego się spodziewałem i nic więcej nie mam do powiedzenia. Także to wszystko, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia w następny piątek o godzinie 19.